Dokonamy sobie analizy i omówienia karty pracy ucznia Biologia na czasie wydawnictwa Nowa Era do tematu lekcji Budowa i funkcje kwasów nukleinowych. I mamy zadanie numer 1. Mamy podpisać elementy nukleotydu DNA wskazane na ilustracji. Ewidentnie widzimy, że to jest nukleotyd. Konkretnie mamy DNA, więc wiemy, że w DNA mamy cukier deoksyrybozę. Jak widać, jest to reszta fosforanowa, P to jest fosfor, tak? Więc reszta fosforanowa 5, inaczej reszta kwasu fosforowego 5, no i jakaś zasada azotowa, jak to w nukleotydzie. Czyli to żółte to jest reszta fosforanowa 5, tu będzie po prostu zasada azotowa jakaś, a tu jako, że to jest DNA, więc tu będzie cukier deoksyryboza. Mamy zadanie numer 2. Mamy uzupełnić tabelę, wpisując oznaczenia od A do C ilustracji w takiej kolejności, aby przedstawić schemat powstawania białka, a następnie nazwać tutaj te struktury na ilustracji. Czyli jak powstaje białko? Najpierw mamy informację o białku, o budowie białka, czyli o kolejności aminokwasów zapisane w kodzie DNA. Czyli najpierw musi być DNA. Potem RNA najpierw sczytuje informację z DNA, a potem bierze udział w tworzeniu białka. Czyli potem mamy RNA, czyli to jest RNA, rozpoznajemy tutaj po jednej nici. I na końcu mamy utworzone tutaj białko, czyli B. Teraz nazwijmy C to oczywiście DNA, A to oczywiście RNA i B jest to białko. Zadanie numer 3. Na ilustracji przedstawiono fragment kwasu nukleinowego i mamy tutaj podać w związku z tym trzy różne rzeczy. Po pierwsze pytają, żeby podać nazwę wiązania zaznaczonego tutaj jako X, czyli tego tutaj i tego. Wiemy z lekcji, że jest to wiązanie fosfodiestrowe. Podpunkt B. Mamy zaznaczyć na ilustracji za pomocą strzałki wiązania wodorowe. Więc wiemy, że wiązania wodorowe są pomiędzy zasadami azotowymi, czyli tutaj podwójne lub potrójne. Czyli to jest wiązanie wodorowe, ale jest też tu I tutaj to wiązanie wodorowe. Podpunkt C mamy określić, czy ilustracja przedstawia fragment DNA czy RNA. No, po czym to poznajemy? Po D, czyli tu mamy cukier deoksyryboza, a nie ryboza, a poza tym w DNA jest tymina. W RNA tyminy nie ma, tylko jest uracyl, więc ewidentnie jest to DNA. Czyli ilustracja przedstawia fragment DNA, dlatego że w cząsteczce występuje cukier deoksyryboza oraz występuje zasada azotowa tymina. Zadanie numer 4. Dopisz do podanej nici DNA nić komplementarną. Tutaj jest, no może trochę mniej wyraźnie, więc powiększymy sobie. Mamy tu kolejność zasad azotowych. Wiemy, że zasadą komplementarną do tyminy jest adenina, do adeniny jest tymina, do cytozyny jest guanina, do guaniny jest cytozyna, do adeniny jest tymina i tak dalej. Więc komplementarne będzie nić następująca. Jeżeli jest T, to jest A, jeżeli jest A, to jest T, jeżeli jest C, to jest G, jeżeli jest G, to jest C i tak dalej. Więc to jest prosta robótka. Teraz mamy zadanie numer 5. Mamy dopisać do każdej informacji ABC nazwę odpowiedniego rodzaju kwasu rybonukleinowego, czyli jaki to jest rodzaj RNA. Przenosi informacje o budowie białka z jądra komórkowego na rybosomy, czyli wiemy, że mRNA jest tym RNA, który idzie do jądra i szczytuje z DNA sekwencję zasad azotowych, czyli będzie to mRNA. Teraz transportuje aminokwasy na rybosomy. Transportuje, więc tRNA. Buduje rybosomy, struktury odpowiedzialne za łączenie aminokwasów, czyli RNA, który buduje rybosomy, to RNA. rRNA, czyli rybosomalne RNA. Zadanie numer 6. Podaj nazwy kwasów nukleinowych, których nukleotydy zostały przedstawione na ilustracji.
No, schemat jest generalnie taki sam, ale diabeł tkwi w szczegółach. Tu widzimy, że mamy cukier deoksyrybozę. Zasada azotowa tutaj nie wiadomo, jest nieważna. Gdyby była tymina, to wiedzielibyśmy, że to jest DNA, ale wiemy już po cukrze, deoksyrybozie. Tutaj nie jest napisane, jaki tu jest cukier, ale mamy uracyl, a my wiemy, że uracyl występuje w RNA, w DNA go nie ma. W związku z tym to jest nukleotyd RNA, a to jest DNA. Zadanie numer 7. Mamy podać nazwę i funkcję opisanego kwasu nukleinowego. Cząsteczka tego kwasu składa się z nukleotydów, które w swojej budowie zawierają pięciowęglowy cukier, resztę kwasu fosforowego 5, na razie nic nam to nie mówi, bo i ten, i ten to ma, oraz jedną z czterech zasad azotowych: adeninę, cytozynę, uracyl i guaninę. No i nie musimy czytać nawet dalej, bo uracyl wiemy, że występuje w RNA, ale dalej nam piszą, że cząsteczka ta jest jednoniciowa, więc DNA będzie tu odpadać, jednak czasem występują fragmenty dwuniciowe. No ale ustaliliśmy po tym uracylu i to po tym, że jest jednoniciowa, że to jest oczywiście RNA. I mamy podać funkcję. Wiemy, że RNA bierze udział w syntezie białek. Zadanie numer 8. Mamy ocenić prawidłowość stwierdzenia. Nukleotydy występują tylko w DNA i RNA i mamy uzasadnić tą odpowiedź. My wiemy, że nukleotydy w komórce występują nie tylko w DNA i RNA, więc jest to stwierdzenie fałszywe. Wiemy, że są tak zwane wolne nukleotydy oraz dinukleotydy i mamy przykłady ATP, NAD+ i FAD.